Witam was dzisiaj na grze Centaura. Jest to gra wzorowana na Battlefield jeden, także sam już w to grałem parę razy i uważam, że gra jest naprawdę niesamowita i warto ją pokazać. Wezmę sobie antytank. Nowa klasa jest jakaś chyba, albo nowa klasa, a w sumie zobaczę, kiedy był update, bo update był w czerwcu, czy, czy to nie jest nowa klasa, ale mam teraz... Lecimy. Kurde, nie mogę wyjść. Trzeba raszować. Ja akurat jestem medykiem, to w sumie nie muszę aż tak bardzo e, raszować. Dwa. Kill. Dobra, jest w porządku. Mm, antytanki jakieś. Kurde, ała, ała, ała. Prawie dostałem, ale chyba jednak nie dostałem. I tak wychodzą mnie fajnie. Tutaj. Ała, rozerwało mnie na strzępy. Karabiniarz? Karabiniarz jest słaby na taki zasięg akurat. Spróbujmy od tamtej strony podejść. Zrotuję do tamtych. Zobaczę, czy ktoś tutaj nie jest ranny trochę. Artyleria włączona. Jeden kill, kolejny. Do kolekcji, chociaż jako medyk nie potrzebujemy aż tyle killi. Yy, słyszę, że tu chyba ktoś dostał. Czy tam czołgi podlatują? Nie mam amunicji. Przypał. Jak w trakcie walki amunicji tyle stracić.
Ała, ała, ała. Chyba trzeba się wycofać. Poczekaj. O kurde, niedobrze. Musimy się bronić z tego miejsca. Czy ktoś tu jest ranny? Ała. I umarłem. Jeden. Jeszcze jakby wychylił głowę. No szkamany. Czy ktoś tutaj potrzebuje mojej pomocy? Ten tutaj ma mało H P, ale ja nie mam bandaża na razie. Ała, ała, ała. Kurde no. Patrz. Trzeba się wycofać. Bo zaraz nas dojadą. O kurde, nie zdążyłem. Ale tego już zdążyłem zabić. Przynajmniej tyle. Gra jest, że tak powiem, naprawdę dynamiczna, więc szczerze doceniam grę w nią. Ała, ściągnął mi kask.
Ała, nie zdążyłem go zabić. Muszę pobiec gdzieś tu na front. Oj, niedobrze. Muszę się sam wycofać, żeby samemu nie zginąć. O kurde, było blisko. To jest ten antytank. Ała, ała. Gdzie jest antytank Dayful u nas? Musimy to zabić. O, tu jest. Kto kogo zabił, nie wiadomo finalnie, aczkolwiek... O, to ma jeden pocisk. Myślałem, że to na trochę więcej ma zasięg, ale dobra. Ale zabija na strzała, więc nie jest takie złe. Taka snajperka, można by powiedzieć nawet. Ała, umarłem. Chyba wrócę sobie do medyka, albo... Tym jeszcze nie grałem, a bardzo go lubię. Jak mam być szczery. Bo ta klasa daje mi możliwość zarządzania polem walki. Kurde mać. Co im się tak laguje to? Ała. Tu chyba kogoś słyszałem.
Ale dwóch naraz udało mi się uratować. To dobrze. Znaczy. Trzeba się schować, ale nas rozwalili teraz. Same headshoty. Nie jest źle. Oficerzy ubiegają. Dostał he-, no nie po headshocie, ale też nie jest źle. Jaki skok. Wyskok. Oła. Dlaczego ja? Oła, oła, oła. Nie strzelajcie. Chyba posłuchali, jak tu dobiegłem. Ładnie ściągnął go. I kto wygrał? Pewnie nie my. Chociaż kto wie. Aquila. A ja w jakiej ekipie byłem? Tak z ciekawości, bo w sumie nie zwróciłem sam na to uwagi. osiemset osiem osób umarło w tej rundzie. To jest całkiem sporo, no nie powiecie, że nie.